Siemaneczko, siemaneczko, ja jestem Rex, ze mną się nie ma diabła, ale jestem sam. Właśnie będziemy zrobić unboxing na petardy. Te, co miałem wystrzelać tamten oto kask. Tam właśnie jesteście wy. Napisani. Moi obserwatorzy na TikToku. Miałem robić na TikToku ten Xbox X, czy coś, jak to się nazywa, po prostu, no pokazać petardy, jakie petardy mam, ale pomyślałem, że mi TikTok zbanuje film, dlatego pomyślałem, że sobie tutaj to na YouTubie normalnie to pokażę. Zostawcie subika, dzwoneczek na kanale, aby być na bieżąco z innymi filmami. Tu jest czerwony przycisk. Zostawcie go tam na dole, żeby być na bieżąco z innymi filmami. Zaczynamy tak zwany Xbox, nie będę Xbox, bo nie wiem, czy to dobrze mówię. Pokazywanie, jakie mam petardy. Zaczynamy. Ci położę tutaj w tak zwanym statywie, chociaż to grzejnik tylko tu jeden. Ale niby statyw jest. Już coś tam petardami strzela. Mam parę szatę, petard. Tak, słabe petardy, nie są dobre takie, ale kask na pewno co zrobił. Diabeł ma jakieś jeszcze inne. Tak. Ale zaczynamy tak. Też pikolówki. To się nazywa Korsarz chyba. Korsarz, no. Tak wyglądają. Tak wyglądają w środku. Już dwie wymarnowałem, musiałem sprawdzić, jak strzelają. Tak wygląda w środku. Może huknięcie mają, ale zobaczymy na kasku. To tak, to już. To się ledwo to zamyka, bo to jest przesrane tak zrobić. Czekajcie chwilę. Dobra, to na razie będziemy. Tu leży. Tu położę, to nie położę. Dobra. Mam taki burdel na tym. Tak. Oczywiście standardowo pikolówki. Drugą paczkę. Tu jest razem z ziarką. Ziarkę tu ustawię. Pikolówki to wiadomo, jak wyglądają. O. To się nazywa, zaraz wam pokażę. Właśnie. Blue Corsair. Stop patent. Takie coś. Dobra, ale sprawdzam, zamknę to. O. Się nie śpieszę, bo dużo czasu mam. To tak, jeszcze. Te pikolówki tylko zamknięte, te same, co wam pokazywałem jako pierwsze. Czyli Korsarza. Kupiłem jeszcze jedną paczkę. Uwaga, uwaga. Obstawiajcie po obrazku, co to może być.
Trzy, cztery. Achtungi kupiłem, nie pokażę w środek, bo chyba, że pokażę. Nie, bo są zatkane, nie będę pokazywał. Polecam te petardziki, bo są nawet dobre. Więc to takie petardy, które się nazywa Achtung, Hestia, bezpieczne fajerwerki. Co? Bezpieczne. Mhm. Ręki można nie mieć, a bezpieczne. Dobra, tu też tak samo jeszcze jedna paczka Achtungów, Bestia, petardy, bezpieczne fajerwerki RK. Co? Bezpieczne fajerwerki, no. To i tu mam oczywiście standardowo. O. Tu jest druga, ale tej nie będę używał, bo to kurde jakaś papierowa, nie wiem. Włożę jej do pikolówek. Do środka, o. Siarką do tyłu. Dobra. O, tak o. I oczywiście, żeby odpalać to. To jest na maksa ogień to taki. Najmniejszy to taki. Średni to taki. Najwyższy. Jeżeli wam się podoba ten film. To by było na tyle w tym filmie, teraz tylko to spakuję, słuchajcie. Żeby się nie przejmować. Bang, bang. Dobra, żeby to się... O. Układać. O. To idzie tutaj. No i takie petardyczki. No i tyle, bo i wydałem za to 26, nie, 36 zł. Słuchajcie, to 36. Takie petardy. Diabeł ma kupione ten karabinek. Będzie też wystrzelowany ten kask. Ma kupione kule dymne, też będzie tam wsadzone. No i pikolówki. Ja wam pokażę jeszcze to tak, to wstępne. Czekajcie chwilkę. Jest i kask. Petardy odstawimy. O. Tu są VIPy. Szybko przeczytam VIPów. VIP to jest tak. Ktoś, no ktoś, podłoga 243. Druga osoba to jest Wika, kropka, podłoga, kropka, aretysy i diabeł. To osoby nie są na bieżąco też. Znaczy no nie, zapisałem, wybieram. Tutaj są tak, słuchajcie, bo to trochę tak. Amisia, pozdrawiam serdecznie. Jest Rahman 0937, pozdrawiam serdecznie też. I tyle na razie osób. Jeżeli już niedługo będzie wysadzony, to będzie wysadzane.
Więc czekajcie na następny odcinek 31. Tu jest ładnie pomalowane lakierem. Tu też. Tu jeszcze mam dużo miejsca, żeby was wpisać. Tutaj właśnie was wpisuję tutaj, no i tyle. Myślę, tu będzie też wpisywanie niedługo jeszcze i więcej osób, żebym go wysadził. A możliwe, że go naprawdę wysadzę. Więc znaczy nie gwarantuję, że będzie film, ale na pewno będzie film, że wysadzam ten oto piękny, piękny, piękny kask. No tu jest subskrypcja, tam na dole ma być. No i co? Zostawcie subika. No bo już nie wiem, co mówić, no tyle. No tyle. Nała.